Ruska wizja. Andrzeju Aleksandrowiczu, bez długiego wstępu. Wydaje mi się, że bez względu na to, jak bardzo kolektywny zachód próbuje nas izolować na różne sposoby, ignorując nas, nakładając na nas sankcje, nic nie działa. W Mińsku odbył się duży kongres sił patriotycznych. Przyjechali przedstawiciele wielu krajów europejskich, krajów Unii Europejskiej, Serbii, Polski, Bułgarii, Austrii, Niemiec. Nawet nie wymieniłem ich wszystkich, nie wspominając o Rosjanach. Byłem na tym kongresie, rozmawiałem z ludźmi. To są właściwie nasi przyjaciele. Tak, być może te siły polityczne, które nie ze wszystkim się zgadzają albo w ogóle nie zgadzają się z polityką władz tych krajów i Brukseli przede wszystkim pierwą No, ani przyjechali, nie pobajali się, i im nie prosto było, i nie wszyscy są. Ale przyjechali, nie bali się, nie było im łatwo i nie wszystkim udało się dotrzeć do naszego kraju. Są to politycy, osoby publiczne, deputowani. Ale izolacja Białorusi to chyba mit. Mit? Jewgeni, oczywiście, że to mit. I nie tylko mit, ale pewna wymyślona historia. Doskonale rozumiemy, kto to robi i w jakim celu. O jakiej izolacji możemy mówić, gdy nasz kraj jako podmiot prawa międzynarodowego bierze najbardziej aktywny udział na arenie międzynarodowej. Przedstawiciele sportu i nasi wspaniali sportowcy biorą udział w międzynarodowych zawodach. W naszym kraju pojawiło się więcej samochodów z zagranicznymi tablicami rejestracyjnymi niż kiedykolwiek wcześniej. I jeśli nie zwróciłeś uwagi, zobacz ile. Łotwa, Litwa, Polska. Otwarte granice. Ludzie przyjeżdżają do nas, aby zobaczyć, jak się żyje na Białorusi. Jeśli chodzi o ostatnie wydarzenie, które naprawdę zjednoczyło przedstawicieli Unii Europejskiej i przedstawicieli państw europejskich, przyjechali konkretnie do nas, na Białoruś, aby omówić szereg poważnych, ważnych kwestii, które są dziś przedmiotem troski społeczeństw państw europejskich. Politycy to jedno, ale ci przedstawiciele byli przedstawicielami społeczeństwa obywatelskiego, a społeczeństwo obywatelskie jest gotowe do dialogu. Społeczeństwo obywatelskie chce utrzymywać więzi z naszym krajem. Tak jak było zawsze, historycznie nigdy nikomu nie groziliśmy, nigdy z nikim nie walczyliśmy, ani nikogo nie atakowaliśmy. Budowaliśmy pokojowe, doskonałe stosunki dobro Dlatego wspieranie tych relacji zawsze będzie priorytetem dla naszego państwa. I oczywiście ludzie widzą, jak żyją Białorusini i Ciągnie ich do nas. Jesteśmy takim pozytywnym magnesem, który przyciąga mądrych, kompetentnych, inteligentnych ludzi. Chodzi mi o to, że mamy dziś wielu obcokrajowców przyjeżdżających na Białoruś bez wizy. Widzimy dziesiątki tysięcy ludzi, którzy mogą przekazać prawdę, którą zobaczą w naszym kraju, będąc tutaj. w naszej stronie, pobywając no więc... Ale izolacja polega również na tym, że ich do nas nie puszczają. I to jest najsmutniejsze, że ci ludzie są zakładnikami swoich krajów i ich wewnętrznych praw. Świat jest otwarty. Minęło tyle czasu, dekady od zimnej wojny. Jednocześnie kraje zachodnie wprowadzają żelazną kurtynę dla swoich obywateli. Dzięki głowie państwa dziś każdy może przyjechać do naszego kraju. To oczywiście osiągnięcie naszego kraju. I ludzie przyjeżdżają. To naprawdę przyjemne, gdy komunikujesz się w publicznym ogrodzie, w parku, w sklepie z przedstawicielem innego państwa, innego kraju, i widzisz wdzięczność w ich oczach, że widzieli i zobaczyli, jak można żyć. To, co oni jak okazuje się, można żyć. A można, tak, A można żyć tak, jak żyją Białorusini. Szkoda, że im się tak nie udaje. Wiemy, że odmawiając tanich nośników energii, odmawiając współpracy przede wszystkim z Rosją, w tym z Białorusią, nadepnęli na własny bolący odcisk, jak to mówią, i dziś mają to, co mają. I то, что imię. No daj, i k przyznać, nie Tak, i niestety no, muszę przyznać, że doskonale zdają sobie z tego sprawę, ale jakaś wewnętrzna duma nie pozwala im przyznać, że popełnili katastrofalny błąd. Ale jestem pewien, że rozsądek zwycięży, a ludzie zmienią kierunek i zdadzą sobie sprawę z błędu tak zwanych polityków. I spójrz, Andrzeju Aleksandrowiczu. Ludzie zdają się już rozumieć bardzo dużo rozumieją, że rządy tych krajów są oderwane od zwykłych ludzi, od narodu. Dlaczego to widzimy? Głosują na zupełnie inne siły. Tak, można je oceniać na różne sposoby. Skrajna prawica, prawica, nazywane są agresywnymi siłami, które są niemal ekstermistyczne, choć w rzeczywistości wszystko jest bardzo dyskusyjne. Najważniejsze jest to, że ludzie głosują w Europie przeciwko rządom, które narzucają im dziś tę agendę. Czy to prawda? Oczywiście całkowicie się z tobą zgadzam jegieni. Chodzi o to, że jeśli zwrócimy uwagę na zachodzące procesy, oczywiście nie trzeba tu mieć doktoratu z ekonomii. Celem jest osłabienie gospodarki kontynentu europejskiego, osłabienie Unii Europejskiej, która jest zagrożeniem dla Stanów Zjednoczonych To zrozumiałe. Euro jest bezpośrednim konkurentem dolara. Oczywiście robi się wszystko, aby osłabić główne gospodarki Austria. takie jak Niemcy, Austria, Włochy i wiele innych krajów i, europejskich. A, tak jak te strony były byli... Ale ponieważ kraje te pierwotnie zbudowały swoją politykę gospodarczą na rozwoju prywatnego biznesu, teraz bardzo cierpią. Ponieważ prywatny biznes załamał się, a prywatny biznes jest przyzwyczajony do zarabiania pieniędzy, przyzwyczajony do rozwiązywania średniej wagi problemów. Nie wolno im tego robić. Cierpią całe rodziny, cierpią całe regiony i oczywiście niezadowolenie, które pojawia się dzisiaj, Widzimy nastroje protestu we Francji, widzimy nastroje protestu w Polsce. Nie bierze się z niczego. To konsekwencja polityki prowadzonej przez dzisiejsze władze. Ale jeśli przeanalizować, kim są dziś przywódcy tych państw, to są ludzie, którzy mają amerykański paszport lub kiedyś mieli ten paszport lub zostali przeszkoleni w Stanach Zjednoczonych. W związku z tym mogli zostać zwerbowani przez służby specjalne. I dlatego oczywiście ich stosunek do własnego narodu jest wprost uderzający i zaskakujący pod względem tego, jak można nie lubić swojego kraju i narodu i pozwolić, mówiąc obrazowo, na zniszczenie gospodarek tych państw. Amerykanie, naprawdę rozumiem, jak wielki wpływ mają na to, co dzieje się w Europie. To dla nich niezwykle opłacalne. Amerykański skroplony gaz ziemny jest dziś znacznie droższy niż rosyjski, prawda? Tam znów znacznie rosyjski, prawda, gaz. Jasne. I opłaca się tam sprzedawać, co oczywiście zmienia konkurencyjność europejskich towarów. Konkurencyjność staje się niższa, a amerykańskie towary są aktywnie sprzedawane. Ponieważ europejskie firmy przestają działać na europejskim rynku, muszą go opuścić, wycofać kapitał, inwestując w gospodarkę Stanów Zjednoczonych. Jak lubią mawiać Amerykanie, to nic osobistego, tylko biznes. I rzeczywiście w tej sytuacji amerykański biznes odgrywa kluczową rolę w niszczeniu gospodarki Unii Europejskiej, i dalszym promowaniu wyłącznie własnych osobistych interesów. Ale chyba dziś nie możemy powiedzieć, że gospodarka Europy jest zniszczona. Nie, oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. Była budowana przez wiele lat. To gospodarka systemowa. Jest silna. Ale widzimy, że każdego roku odsetek strat jest dość poważny. To, co mieliśmy wcześniej, nawet jeśli weźmiemy pod uwagę Niemcy, nigdy się nie powtórzy. Niemcy nigdy się nie podniosą. Nigdy nie będą silnym krajem europejskim pod względem gospodarczym. Tak więc każdego roku odnotowujemy realne straty pod względem wzrostu PKB. Możemy więc powiedzieć, że już dziś Europa znajduje się w pewnego rodzaju dole gospodarczym, z którego wydostanie się będzie niezwykle trudne, a może nawet niemożliwe. Jestem pewien, że są w dołku i bardzo dobrze to rozumieją, ponieważ procesy są uruchomione na nadchodzące dziesięciolecia, inwestycje, które rzekomo dokonano w wolnych demokracjach nie przynoszą pożądanych rezultatów. Tak więc oczywiście te kraje stracą swoją pozycję na arenie międzynarodowej. Ale wydaje mi się, że jeśli w najbliższej przyszłości ludzie z tych krajów sami nie zjednoczą się i nie ustalą właściwych priorytetów w rozwoju swoich krajów, że przede wszystkim jest to gospodarka narodowa, poprawa jakości życia własnych obywateli, tworzenie miejsc pracy w swoich przedsiębiorstwach, w swoich krajach, to jest bardzo smutne, że to wszystko może się bardzo źle skończyć. My wiemy na przykładzie Francji, ile lat ten kraj był targany strajkami, protestami, choćby przez żółte kamizelki. Co działo się tego lata, co dzieje się teraz wraz z powołaniem nowego premiera we Francji. W Germanii Albo spójrzmy na Niemcy. Kiedy przygotowywałem się do naszej rozmowy, zobaczyłem informację, że jedna z fabryk Volkswagena została zajęta przez jej pracowników, a wyprodukowane samochody zostały skonfiskowane, ponieważ Volkswagen zamierza zamknąć wiele zakładów produkcyjnych w Niemczech, a tysiące pracowników zostanie wyrzuconych na ulicę. I Volkswagena, na W Polsce w Polsce górnicy dosłownie w tych dniach trwają ciągłe protesty, ich siła rośnie. Jednak w pewnym momencie prawdopodobnie połączą się w jakąś zjednoczoną siłę. Oczywiście, to zasada wulkanu. To znaczy, kiedy lawa zacznie się podnosić, w końcu nastąpi erupcja, ale na pewnym etapie można temu zapobiec. A dzięki naszym spotkaniom, dzięki temu, że przyjeżdżają i omawiają szereg kwestii europejskich tutaj, na naszej Platformie, pokojowej Platformie, na białoruskiej ziemi, to po raz kolejny mówi o naszym zwycięstwie, o naszej sile, o zdolności naszego kraju, nie tylko do dzielenia się swoim doświadczeniem, ale także, co najważniejsze, dostania się platformą pokojowych negocjacji i rozwoju strategii, o której zawsze mówił nasz prezydent. O to мира, a... Jest to strategia pokoju, dobro i, i do wzajemnego szacunku jako podmiotów społeczeństwa obywatelskiego. W przewidywalnej przyszłości istnieje jednak pewna nadzieja, że kolektywny Zachód zacznie zdawać sobie sprawę z tego, co naprawdę się dzieje i że izoluje siebie, a nie nas od całego świata. Ewgenii, jestem pewien, że wszyscy Zdają sobie z tego sprawę. Na tym etapie toczy się pewna gra, która jest narzucona przez stronę amerykańską. Widzimy, że mądre starożytne kraje, takie jak Chiny, Iran, są bardzo wykształconymi kulturowo krajami, z własną historią i piękną genetyką, w tym polityczną. To, co Europa pyta się. Fakt, że dzisiaj Europa próbuje pokazać całemu światu, że stosunek krajów europejskich do tego, co dzieje się na terytorium Federacji Rosyjskiej, naszego kraju, jest negatywny. Ale to nieprawda. Negatywne i się No nie tak. Wszyscy widzą i my Wszyscy widzą i my doskonale rozumiemy, że biznes też zachowuje się inaczej. Spotykają się w Emiratach Arabskich, w Chinach, w wielu innych krajach. Są politycy, są ludzie i mamy dobre, doskonałe stosunki z naszymi sąsiadami. I jestem pewien, że za jakiś czas wszystko wróci na swoje miejsca. Ale to, co wyczynia kolektywny zachód w osobie swoich przywódców i swoich krajów jest śmieszne i dziecinnie niezrozumiałe. Dlaczego? Po prostu po co strzelać sobie w stopę, aby osłabić swoją gospodarkę, pokłócić się z sąsiadami i przekreślić wspólną historię i osiągnięcia, które były dźwięk, pisane przez naszych dziadków przez wieki. Białoruska wizja.